Siemka, ostatnio wpadło zapytanie odnośnie Aegisa i Citadela, a my sobie dorzucimy do tego jeszcze Spearheada, żeby wszystkie trzy naraz omówić. I zaczniemy od właśnie Aegisa, bo jest akurat pierwszy w sklepie. I powiemy sobie na początek o cenie. 250 tysięcy Uridium. Oczywiście można go wylicytować sobie na aukcji dziennej. Tak samo Citadel za 300 tysięcy Uridium. Albo na dziennej i tak samo Spearhead 45 i dzienna. Co można o nim powiedzieć? Na pewno specyfikacja ta początkowa, czyli prędkość, jeśli wrzucimy generatory, ma jak golec, ładunek ma trochę większy, mianowicie 2000, laserów ma o 5 mniej niż Goliat. Co tam dalej mamy? Ma więcej HP i dodatków tyle samo. Co jest fajne w tym statku? Za te 5 laserów dostajemy 3 mocki. Mockę regeneracji HP, która jeśli zaznaczymy kogoś z naszej firmy, znaczy z naszej firmy, z grupy, kto jest, komu brakuje HP po prostu, dostaje przez parę sekund po 40 tysięcy HP. Jeśli dorzucimy sobie do tego Design Elite, który zmieni nam trochę mocki, to zostaje nam o jedną skróconą, czy tam dwie, jedną, dwie, nie pamiętam dokładnie, skrócony czas tej mocki i zostaje nam też skrócony o jedną sekundę czasu tej drugiej mocki, mianowicie to jest osłonka, którą sobie dajemy, tak jak i tej drugiej osobie, którą zaznaczymy w grupie. Możemy też sobie tylko sobie dawać te mocki. Ta regeneruje naszego sojusznika po 40 tysięcy HP przez parę sekund, nas po 20. Jeśli sami użyjemy, to tylko nam 20 daje co sekundę. Osłonka, pamiętam, że działa 5 sekund bez żadnych designów. Sobie dajemy po 15, sojusznikowi po 25. Jeśli jesteśmy sami, to tylko sobie po 15. Jeśli dorzucimy sobie ten Design Elite, design tutaj oczywiście znajdziecie, to nam się skraca o jedną sekundę czas trwania tej osłonki, ale zyskujemy o połowę więcej czas bojki. I bojka wtedy trwa coś około 10 sekund. Zaraz możemy sprawdzić. Niech będzie, że użyjemy po kolei wszystkie skille, czyli zaczynając od naszej regeneracji HP. Dostajemy po 20 przez, tutaj jest 6 sekund, normalnie jest 7. Bojka.
Przez 15 sekund mamy bojkę, bo ja mam z tym designem, który mi wydłuża o połowę, czyli normalnie jest 10. I osłonka to przez 5 sekund plus 15 tysięcy. A bojka nam daje plus 20 tysięcy. I co jest dobre jeszcze w bojce, że daje wszystkim członkom grupy THP plus 20 tysięcy co sekundę. To jest bardzo dobry statek, kiedy bijemy alienki z kimś, albo na wrota na przykład. Nie musimy się leczyć, tylko cały czas bijemy te alienki na kubiki. Gdzie jeszcze? No, można tym latać też na wyloty, bo wiadomo, jeśli mamy te plus HP, to fajnie. Na inwazję, no wszędzie można go wyciągnąć. No, dużo osób właśnie nim lata, po kilka osób, alienki i nawzajem się wszyscy healują i cały czas biją te alienki, nie ma potrzeby odlecieć, żeby się naprawić w ogóle, bo te statki zapewniają właśnie takie healowanie. No właśnie, można z nim w pojedynkę latać, można w grupie, świetnie się sprawdza w wszystkich tych konfiguracjach. Ale jednak najbardziej używają go na kubikach, bo wtedy możemy sobie z jedynki i z kamikadze bić i nie potrzebujemy żadnej lepszej amunicji, tylko się healujemy cały czas. No to tak ogólnie o tym Aegisie. Nie wiem, można jakiekolwiek zastosowanie do niego znaleźć. Wszystko, to taki uniwersalny statek. Citadel natomiast to jest <laughs> gruba zabawka, ponieważ ma aż 550 tysięcy HP, co plus PP nam daje 600 tysięcy. Jeśli zarzucimy sobie na przykład serce, mam na myśli formację, to już mamy 720 tysięcy, prawda? Dorzucimy sobie jeszcze jakieś boosterki na HP i można mieć tam coś około miliona HP, prawda? Jeszcze oczywiście Herkulesy, które nam dają plus 20 i tam, i tam, i tam. No. <laughs> Idąc dalej, ma aż 20 generatorów, ale jeśli włożymy mu wszystkie napędy, to będzie o 10 punktów wolniejszy od Golca. Porównuję do Golca, bo to był taki poprzedni statek w miarę uniwersalny, najlepszy. Więc wracając, ma o 5 generatorów więcej, ale maksymalna prędkość jest jego mniejsza. Więc co się za to kryje? Jest głównie nastawiony na przyjmowanie damage'a ten statek. Możemy wsadzić mu tam 20 osłon, co dużo nam da. Oczywiście mamy mały damage, ale ten statek można użyć na przykład na szalone kubiki, kiedy potrzebujemy, żeby nas cokolwiek biło i wtedy klikamy przyciąganie ataku I zaczynają nas bić te pobliskie proty i nasz pet leci i wybucha. A nie trzeba jakiegoś dużego damage'a, żeby w ogóle nami się zainteresowały te proty, po prostu mockę używamy. I właśnie do tankowania takich rzeczy na przykład, nie wiem, można z kolegą sobie polecieć na kubiki, Aegis, Citadel. Ten Citadel będzie większość damage'a przyjmował, a Aegis będzie go healował za chwilę. No, co jeszcze? Ma aż 5 dodatków, co jest o 2 więcej niż w Golcu. Laserków ma tylko 7, czyli aż 8 mniej. Ładownię ma kosmiczną, bo aż 4000, co z podwajaczem, oczywiście tym itemkiem, daje nam aż 8000. I co jeszcze tam miał? Dwie wyrzutnie rakiet ma. To jest właśnie najlepsze w nim. Na początek można nieźle sieknąć na przykład z tych czerwonych <laughs> po 100 tysięcy. Co by tu jeszcze powiedzieć o nim? To jest bardzo, bardzo nadający się głównie do grupy statek. Właśnie na przyjmowanie damage'a, na przykład ochrona baski, właśnie te kubiki. Ale tak na bicie alienów to tak średnio. Raczej do rzeczy, które musimy przytankować, albo przytankować i strzelać z peta. To w ten deseń. Na kubiki to samemu to tak no średnio, naprawdę średnio. Bo nie ma healowania, tylko długo wytrzyma, a potem i tak trzeba się odlecieć i naprawić. No więc tak, powiedzmy, omówmy te mocki, bo zapomniałem wam powiedzieć. Przyciąganie ataku to jest przez ileś tam sekund wszystkim pobliskim wrogom oraz alienom, mam na myśli wrogów, czyli graczy, ściąga atak na siebie. Czyli na przykład jest jakieś lanie, powiedzmy 3 na 3, Citadel wszystko ściąga na siebie, wszyscy leją Citadela, a nasi mogą sobie spokojnie robić damage na tych przeciwnikach. Citadel tankuje, a oni tam tych zabijają w drogę. Jest to mocka, która, nieważne ile mamy prędkości, czy wstawimy sobie 0 generatorów, czy max, i tak jeśli jej użyjemy przez jakieś 5 sekund, z designem to jest o 1 sekundę mniej, mamy prędkość 540. Czyli mamy full tank, a przyciśniemy tą mockę i lecimy z tą prędkością. Co dalej? Ochronka. Z chyba tam 1/3 czy 1/4 z wszystkich członków grupy znajdujących się w pobliżu ściąga damage na siebie. Czyli jakiegoś członka grupy leją po 100 tysięcy, to nas biją jakieś tam 30-40. Coś w ten deseń.
Ta umiejętność trwa chyba 9 czy 10 sekund mniej więcej i nie możemy się w czasie użycia jej ruszać. Nasz citadel się obuduje taką osłonką, już wam pokazuję. I proszę, mamy tutaj te mocki, ściąganie ataku, ściąganie częściowego ataku członków grupy i ta mocka wzmocni. I patrzcie, zabudowuje się nasz citadel. Nie mogę się tutaj ruszać, jak widzicie, klikam wszędzie i nie mogę się ruszyć, ale połowę damage'a tylko dostaję w tym czasie. I mamy, patrzcie, jaką prędkość. Kliknę tą mockę. O, 540 nam się robi nawet. Ostatnio było 538. No, w takim razie mamy dokładnie taką samą prędkość mamy przez te 5 sekund, co statki ten Aegis czy Golec. No, zmienili to ostatnio, bo pamiętam, jeszcze parę dni temu miałem 538. No dobra, nieważne. Mamy przez te 5 sekund właśnie tą maksymalną prędkość. Chociaż nie mamy tych generatorów. Co dalej? Ostatni został Spearhead. Spearhead do czego nam służy? Głównie to jest szybki statek, najszybszy w grze. Chociaż jeśli na Vegę założymy ten design nowy Pusat, no to tam mniej więcej mają taką samą prędkość. Ale jest to statek, który ma fajne mocki, perfekcyjny kamuflaż, czyli przez 30 sekund jesteśmy totalnie niewidzialni. Ani nas nie widać na tej normalnej mapce, ani na minimapce nawet nas nie widać. Jest to umiejętność, którą można załączyć tylko i wyłącznie, kiedy nie jesteśmy bici przez nikogo. Fajna mocka, ponieważ <laughs> możemy podlecieć, zobaczyć, co się dzieje, na przykład, nie wiem, pod baskę przeciwnika, skoczyć, albo jak nas ścigają na bitkach, włączamy to i nie wiedzą, gdzie jesteśmy. Nawet na minimapce nas nie widzą. Jamks to jest fajny impuls, który zakłóca na chyba 5 sekund działanie wszystkich mocek pobliskich statków. Przerywa działające i blokuje na 5 sekund użycie jakiejkolwiek. Czyli na przykład zbijemy się z Aegisem, nie, nasz przyjaciel Golec zbije się z Aegisem, widzimy, że Aegis odpala mocki, pach, przerywamy mu i nasz Golec sobie wygrywa. Oznaczanie celu. Jest to moc, która na pewien czas, jakieś tam 10-15 sekund, oznaczy nam jeden cel dla grupy i wtedy wszyscy członkowie grupy mają jakieś 5% większy damage w ten cel. I wyświetla nam się na czerwoną ryga na mapce, na minimapce, gdzie jest ten zaznaczony punkt.
Umiejętność, która... Rekonesans, umiejętność, która podwaja nam zasięg naszego radaru na parę sekund. No, powiedzmy, fajna opcja. Czasami, czasami się przydaje, ale nie często. Głównie do czego się używa spearheady? Na przykład do zbierania skrzynek czy palladium, bo łatwo jest uciec. Jeśli ktoś już się na nas rzuci, a nie potrzebujemy damage'a, bo po prostu zbieramy sobie skrzynki. Fajne jest też do podbierania na piłce z tych skrzyneczek z amunicją i uri. Co jeszcze można powiedzieć? No, to są główne jego zalety. Do grupy raczej się go nie stosuje. Tyle, co może z siebie dać właśnie te przerwanie umiejętności, ale jednak głównie są stosowane na tym palladium i na skrzynkach. No to tyle, co można powiedzieć o tych statkach. Mogę wam jeszcze pokazać ewentualnie ten kamuflaż. No, widzicie, tu mam mocki, podwojony zasięg i pokazuje nam się na minimapce, jaki mamy obecny zasięg, aż przez 30 sekund. Ta umiejętność, tak, co przerywa nam umiejętności wrogie. Puścimy ją, działa przez 5 sekund, ale niestety czas odnowienia jest kosmicznie długi, mianowicie 3 minuty. I nasz perfekcyjny kamuflaż, puf, nie ma nas, oni nas nie widzą przez 30 sekund, chyba że zaatakujemy, to wtedy się odkrywamy. Spearhead oczywiście, no w miarę, bo można powiedzieć, że to jest taki mały myśliwiec, szybki statek rozpoznawczy. O. Ma mały ładunek, dużą prędkość, mało laserów, bo tylko 5, mało życia. To jest właśnie tylko taki statek, żeby sobie polatać, pozbierać, a damage'a nie robić. To chyba wszystko o tych statkach, co można powiedzieć. Czyli pamiętajcie, Aegis to jest taki uniwersalny statek do grupy i samemu, do ciągłego bicia alienów, do kubików i tak dalej, i tak dalej, do wylotów też. Citadel to jest typowo grupowy statek, albo na szalone kubiki, bardzo przydatny, albo do obrony baski na przykład. Spearhead to jest statek do zbierania palladium, skrzynek. Można oczywiście nim polatać, jeśli macie duży damage, naprawdę z tych no, 10 mniej laserów, no trzeba się z tym pogodzić, ale jeśli macie naprawdę duży damage, to nikt wam nie ucieknie. No, więc trzymcie się i powodzenia, polecam te statki.